Cześć kochani, witam wszystkich spod znaku Strzelca w czytaniu na kwiecień dwa tysiące dwudziesty drugi. Zobaczymy, co ciekawego u Was. Rozpoczniemy sobie od czytania takiego ogólnego, żeby sprawdzić energię, żeby zobaczyć, co może się u Was przydarzyć. Następnie przejdziemy do czytania na miłość, które podzielimy sobie na singli i na osobę w związkach. Następnie będzie czytanie na karierę, pracę i finanse, a na samym końcu zrobimy rozkład na ducha i emocje, czyli na to, jak będziecie przeżywali różnego rodzaju sytuacje w miesiącu, jakim jest kwiecień. E, moi drodzy, pamiętajcie też, że jeżeli to czytanie nie, za, nie zarezonuje, to, e, no to jest czytanie ogólne, więc może się tak zdarzyć. Mogą rezonować z Wami części tego czytania, e, może nie, nie zarezonować w ogóle, albo może być to równie dobrze czytanie właśnie skrojone e, dla Was. E, jeżeli nie zarezonuje, jeżeli chcecie więcej, to oczywiście możecie wejść do czytania mm, Wybierz kartę na kwiecień, więc macie tam taką no, dość dużą, dużą dowolność. Ja dodaję dużo czytań, więc możliwe, że któreś z nich będzie właśnie skrojone specjalnie dla Was. No a teraz, nie przedłużając, rozpoczynajmy i zaczniemy sobie, tak jak mówiłam, od rozkładu ogólnego. No i pierwsza karta, która nam się pojawia, jest to dziesiątka różdżek. Następnie mamy siódemkę mieczy, bardzo popularna energia. I na sam koniec mamy też siódemkę, jest to rydwan, karta raka, więc możecie mieć do czynienia z osobą spod znaku raka. Moi drodzy, ja tutaj czuję naprawdę ogrom odpowiedzialności, ogrom obowiązków, które wzięliście na siebie i mam takie niezdrowe uczucie, albo takie naprawdę duże przeczucie po prostu, że troszkę zostaliście obarczeni tymi, tymi obowiązkami. I to nie tak, że Wy chcieliście z własnej nieprzymuszonej woli się zacharować. Nie, wydaje mi się, że tutaj, nie wiem, ktoś na przykład odszedł z pracy i jego obowiązki albo jej obowiązki po prostu przeszły, zostały przetransferowane na Was i macie teraz, no nie macie w co rąk włożyć, tak? Nie wiecie w co ręce, re, Boże, w co ręce włożyć, bo... Mm, no bo jest po prostu tego bardzo, bardzo dużo. No i ta siódemka tutaj mieczy troszkę mi właśnie o tym mówi, że gdzieś tam jakaś manipulacja, jakieś manewrowanie w, no, w ogrom rzeczy, które trzeba ogarnąć. I Wy sobie z tym dajecie radę, Wy nie upadacie, Wy naprawdę gdzieś tam po drodze jesteście w stanie stawić temu wszystkiemu czoła. Bo zobaczcie, mamy, no ta dziesiątka różdżek nie jest upadająca, gdzie bardzo często w różnego rodzaju rozkładach to jest karta, która już tam gdzieś kuleje i się czołga, ta stoi i jest taka właśnie silna i ma te wszystkie różdżki właśnie tutaj na plecach, więc daje sobie jakoś radę. Mimo tego, że to jest dość duży bagaż, dużo, no, dużo tej odpowiedzialności, dużo obowiązków, ale jesteśmy w stanie to udźwignąć, a dodatkowo pojawia nam się rydwan. I ja mam wrażenie, że tutaj może się pojawić jakaś osoba, która w jakiś sposób będzie dla Was <coughs> Przepraszam, wybawieniem. Będzie kimś, kto no, gdzieś tam Wam, Wam pomoże, ale też to może symbolizować Waszego ducha walki i to, że naprawdę nie chcecie się poddać, chcecie mm, przejść do przodu, jesteście gotowi na to, y, jesteście po prostu przygotowani na, na no, taki ostry zapiernicz, bo spodziewaliście się gdzieś po drodze tego i gdzieś tam po prostu ułożyliście sobie plan działania. Dodatkowo rydwan też jest kartą jakby progresu, więc myślę, że te sytuacje albo ta sytuacja, która teraz się wydarzy, że jesteście bardzo, bardzo przytłoczeni wieloma rzeczami, będzie miała naprawdę ogromny wpływ na Waszą przyszłość i możliwe, że właśnie swoją upartością, swoją zawziętością, swoją ogromną siłą zaimponujecie, nie wiem, swojemu szefowi albo ludziom w Waszym otoczeniu i ktoś na przykład da Wam propozycję pracy, albo, albo właśnie będziecie gdzieś tam takim trochę guru dla niektórych, będziecie stawiani jako przykład, że tak powinno się pracować, tak powinno się żyć, tak powinno się funkcjonować. I myślę, że to jest naprawdę fajna, fajna nagroda za to, takie, takie docenienie tego, że no naprawdę potraficie sobie poradzić. No także tak to widzę, jeżeli chodzi o rozkład ogólny, a teraz przejdziemy sobie do rozkładu na miłość dla singli. No dobrze, moi single spod znaku Strzelca, zobaczmy, jakie karty mamy tutaj dla Was. I pierwsza karta, która nam się pojawia, jest to energia znaków ziemskich i jest to dwójka pentakli. Następnie mamy cesarzową. Cesarzowa jest to energia albo byka, albo mm, e, wagi. I na sam koniec mamy czwórkę e, mieczy. I słuchajcie, <clears throat> z tego co widzę, mm, no ta dwójka pentakli daje nam troszkę taką, taką duszę no, rozkminiacza. Możliwe, że nie będziecie do końca wiedzieli, e, kogo wybrać, z kim się spotykać. Możliwe, że są tutaj dwie osoby, a wy mm, no jesteście trochę zmęczeni. Mam wrażenie, że tutaj mimo wszystko ja czuję takie no większe właśnie zainteresowanie swoim, swoim życiem, nie wiem, prywatnym, możliwe, że właśnie w pracy się bardzo dużo dzieje i Wy nie do końca jesteście chyba w nastroju na jakieś tam poznawanie nowych ludzi, randkowanie i tak dalej. Mam wrażenie, że Wy chcecie po prostu się dosłownie tutaj wyspać i odpocząć. I mimo tego, że no, te osoby, które są wokół Was, mogą być ciekawe, jedna z nich myślę, że ma jakiś taki większy potencjał, szczególnie, że patrzę na tą cesarzową tutaj i to jest, no to jest taka energia żony, to jest energia, wiecie, drugiej połówki powiedzmy i, i też progresu, jeżeli chodzi o, o relacje, ale nie wiem, czy Wy w ogóle w tej chwili jakoś mocno na to napieracie, mocno chcecie, bo naprawdę macie w co ręce włożyć. Patrząc na tę dwójkę pentakli, to też jest karta wielozadaniowości i Wy naprawdę wieloma rzeczami żonglujecie i możliwe, że po prostu nie widzicie nawet, nie dostrzegacie tego, że ktoś ciekawy jest obok Was i ktoś, kto mógłby Was gdzieś tam wesprzeć e, i być no, Waszą właśnie przyszłością, być Waszym przyszłym związkiem, ale jesteście po prostu tak zmęczeni, tak przytłoczeni, macie, macie ogrom obowiązków, że ta miłość gdzieś, gdzieś schodzi na drugi plan. I ja to bardzo, bardzo rozumiem, bo Bardzo często tak mam, że, że no, mam wielki kocioł, czy to w pracy, czy generalnie w życiu i gdzieś po drodze no, na kogoś trafiam i, i się zastanawiam, no, czy czas, czy ten timing jest na pewno dobry i czy, czy w ogóle, no nie wiem, no, no to powinno się dziać w tej chwili. Mam wrażenie, że u Was też takie, takie sytuacje mogą mieć, mogą mieć miejsce, że i tak macie bardzo, bardzo dużo, zresztą o tym też mówił nam rozkład ogólny, że macie ogrom odpowiedzialności, ogrom rzeczy do ogarnięcia, wzięliście na siebie naprawdę bardzo, bardzo wiele, a tu jeszcze ktoś się gdzieś pokazuje, że tak powiem, przypałętał się nam, no i nie wiemy, co z tym wszystkim zrobić i najchętniej to byśmy właśnie poszli spać, odpoczęli e, i to wszystko sobie gdzieś tam podzielili, rozdzielili, ale niestety no, życie nie jest e, od tego, żeby było najłatwiejsze, e, żeby nam szło po prostu jak z płatka, no i nic dziwnego, że ta osoba gdzieś się pojawiła w takim, a nie innym momencie, bo no tak najczęściej się no, dzieje po prostu, że nie tak, że o teraz jestem gotowy na miłość, to zapraszam. Nie, miłość jest, przychodzi wtedy, kiedy no najmniej się tego wszystkiego, wszystkiego spodziewamy, gdzie, nie wiem, idziemy na miasto ze znajomymi a, i chcemy po prostu odpocząć, napić się piwka czy tam jakiegoś winka, a, a nagle spotykamy miłość swojego życia, no dajmy na to. No, to jest tylko i wyłącznie jakiś tam przykład, albo nie wiem, wyjeżdżamy gdzieś, albo coś robimy poza mm, naszą, nie wiem, strefą, strefą komfortu i nagle poznajemy kogoś zupełnie nowego. I mam wrażenie, że u Was też, bo macie po prostu pokokardę, macie ogrom rzeczy i chcecie się tylko wyspać i dać sobie po prostu chwilę wolnego, a tu pojawia się osoba, która chce Wam zawrócić w głowie. No i teraz pytanie, no czy Wy dacie sobie zawrócić w tej głowie? Nie wiem, czy w kwietniu, e, ciężko powiedzieć, Wy naprawdę dążycie do tego, żeby odpocząć. Dążycie do tego, żeby mieć chwilę odpoczynku e, i mam wrażenie, że naprawdę to stawiacie jako priorytet, żeby poukładać sobie gdzieś tam w głowie, poukładać sobie w życiu, a nie dokładać sobie jeszcze więcej. Bo jak sobie więcej dołożycie, to po prostu boicie się, że, że nie pociągniecie wszystkiego, że to wszystko się rozstroi, a myślę, że na to też pracowaliście bardzo długo, żeby właśnie mieć, mieć jaki, jakąś tam harmonię w tym swoim życiu, jakieś umiarkowanie, o którym przecież strzelec nam tutaj najwięcej mówi. Także tak widzę, e, tak to widzę moje strzelce, mm, moje singli, moi, moi single. Tak. E, dziękuję Wam bardzo za to czytanie. Lecimy dalej i lecimy do czytania dla osób w relacjach, już w związkach. No i zobaczmy, co u moich strzelców już w relacjach, już w związkach. I pierwsza karta, mamy tutaj Asa Pentakli. Następnie pojawia nam się czwórka mieczy, czyli znowu energia odpoczynku. Myślę, że wszyscy jesteście przy, przyharowani. I pojawia nam się sąd ostateczny.
Okej, no jeżeli chodzi o związki, to nie wygląda to najgorzej. To jest, mm, myślę, że Wasz partner bądź pan, partnerka troszkę chciałby no, się gdzieś tam określić, upewnić, no, no, gdzie, gdzie się znajdujecie w tej relacji. Na pewno jakieś rozmowy mogą się tutaj mm, wydarzyć u Was, ale y, no, Wy bardzo byście chcieli właśnie to wszystko na, na spokojnie y, i z dużą rozwagą. Myślę, że po prostu gdzieś tam po drodze się obawiacie, boicie, bo, no bo macie rozgardiaż w tej chwili w życiu. E, a jeszcze i, i myśleliście, że właśnie w waszej relacji będzie, będzie spokój i tego właśnie też potrzebujecie. E, to jest, to, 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 to jest coś bardzo ważnego, e, co warto zakomunikować właśnie swojemu partnerowi bądź partnerce, że macie wielki rozgardiaż, potrzebujecie właśnie chwili, żeby to wszystko ogarnąć, ale, ale wrócicie do tematu, bo myślę, że tutaj no tej osobie zależy na tym, żeby żeby określić kierunek, w którym zmierzacie, jeżeli chodzi o tą relację. Nawet jeżeli jesteście już w długoletnim związku, to potrzebujecie czegoś zupełnie nowego, e, czegoś konkretnego po prostu, e, jakiejś takiej konkretnej komunikacji, no żeby, żeby znać swój cel. No i zobaczcie, o tym celu nam mówi tutaj sąd ostateczny. Chcę wiedzieć, dokąd to zmierza. I mogą być takie próby, mm, próby takich rozmów, próby właśnie takich e, gdzieś tam konfrontacji, ale no, mam wrażenie, że Wy potrzebujecie po pierwsze podejść do tego na spokojnie. To nie jest, to nie jest wyrzucić, że nie widzisz, że jestem zajęty, nie widzisz, że mam tyle na głowie, a Ty jeszcze wyjeżdżasz z takimi. Tylko właśnie na spokojnie wytłumaczyć, że macie naprawdę urwanie głowy, nie wiecie, w co ręce włożyć i że obiecujecie, że wrócicie do tego tematu i że myślicie o tej relacji poważnie, ale naprawdę potrzebujecie sobie poogarniać pewne, pewne rzeczy, pewne sytuacje, pewien bałagan, który generalnie macie gdzieś tam w różnych innych strefach. Myślę, że to może być ta strefa, mm, ta strefa właśnie jakaś finansowa albo, albo kariery, w szczególności, że no ten rozkład ogólny dawał nam takie, takie vibesy. No ale może być to naprawdę różnorako interpretowane. No Wy wiecie najlepiej, gdzie jest duży rozgardiaż i co trzeba gdzieś tam posprzątać, gdzie trzeba zrobić jakieś wiosenne porządki. Wy potrzebujecie, jeżeli chodzi właśnie o Waszego partnera bądź partnerkę, potrzebujecie czegoś takiego, że wracacie do tej osoby i możecie chwilę odpocząć. Możecie chwilę nie myśleć o, o tym, tej takim jakimś pobojowisku, e, mnóstwie różnych rzeczy do ogarnięcia właśnie przy tej osobie. Możecie po prostu sobie odsapnąć, poleżeć razem, porozmawiać na jakieś takie nawet trywialne tematy, bardzo, bardzo proste, bo potrzebujecie po prostu czegoś takiego. I <clears throat> to się odleczy, to nie uciecze. Myślę, że ta osoba też powinna wykazać się cierpliwością i myślę, że się wykaże. Jeżeli naprawdę porozmawiacie z tą osobą Tak szczerze, od serca powiecie, jak się czujecie, ile macie w tej chwili po prostu na swoim talerzu, to też po drodze po prostu Was zrozumie i nie będzie miała jakichś większych, no większych mm, wątpliwości do, do szczerości tego, co, co Wy jej mówicie. Także naprawdę komunikacja nas tutaj jak najbardziej ratuje. No taki, tych rozmów nie, nie unikniemy, tak? Więc gdzieś jakieś plany, jakieś szersze, szersze spojrzenie na relacje będzie potrzebne, ale myślę, że na chwilę możecie gdzieś po prostu zakomunikować, że potrzebujecie po prostu czasu, żeby ogarnąć jedno, a dopiero później wziąć się za drugie, bo łapanie dziesięciu srok za ogon no nigdy nie przyniosło jakichś ogromnych rezultatów, a Wy i tak macie, no macie już tych srok kilka w, złapanych. No. Dobrze, tak to widzę, jeżeli chodzi o relacje. Także na wszystko na spokojnie, wszystko z, na, na wdechu, oddechu i dopiero komunikacja. A teraz przejdziemy sobie dalej i przejdziemy sobie do czytania na pracę, karierę i finanse. No i zobaczmy, strzelce, co u Was, jeżeli chodzi o pracę, karierę i finanse. No i mamy tutaj maga e, jako, jako pierwszą kartę, to jest alchemik w tej talii. Następnie pojawia nam się księżyc. Mhm. I na samym końcu, no pojawia nam się czwórka mieczy. No czwórka mieczy jest chyba tematem przewodnim tego czytania, czyli tak bardzo potrzebujecie tego spokoju, tak bardzo gdzieś to u Was, e, u Was jest widoczne, że no, no właśnie i w związkach potrzebujecie spokoju i chyba w rozkładzie ogólnym też nam się czwórka mieczy pojawiła. No a teraz kolejny raz, więc czwórka mieczy na pewno jest tematem przewodnim. Ale zobaczcie, mamy alchemika i on ma wszystko, on ma wszystkie środki, on jest właśnie taki przygotowany na to, co się dzieje i Wy faktycznie jesteście przygotowani i faktycznie sobie świetnie radzicie, ale mm, trzeba... Mm, Trzeba się szykować na niespodziewane. I jakkolwiek to abstrakcyjnie brzmi, tak miejmy jakieś takie, mm, jakieś takie przekonanie, że nasze, nasze, nasz punkt widzenia nie zawsze musi być idealnie taki, jaki, jak się sytuacja, e, sytuacja rozwinie. Bo księżyc nam pokazuje, że tutaj nie wszystko jest jasne. E, mimo tego, że Wy naprawdę macie ogromne środki, żeby to wszystko ogarnąć, e, to no, możecie się jeszcze zaskoczyć. E, możecie się jeszcze zaskoczyć tą całą sytuacją, także no, po prostu miejcie oczy szeroko otwarte. Mimo tego, że nie czuję tutaj jakichś złych e, sytuacji, nie czuję tutaj jakiegoś wybitnego, mm, nie wiem, poślizgu gdzieś po drodze i, i załamania, ale no, to jest karta, która chce Was ostrzec, że mimo tego, że macie wrażenie, że kontrolujecie całą tą sytuację, to nie bądźcie zbyt pewni tego wszystkiego. Naprawdę bierzcie poprawkę na wszystko, też ja to często powtarzam, żeby sprawdzać, żeby weryfikować, no ale księżyc jest na tyle tajemniczy, że on nie mówi nam dokładnie, o co chodzi, on nam raczej mówi, że coś może gdzieś nie grać, coś jest jeszcze ukryte, coś jeszcze się nie pojawiło możliwe, coś może Was wziąć po prostu z jakiegoś zaskoczenia, więc tutaj tak bardzo, bardzo na, na spokojnie też warto do tego wszystkiego podchodzić, no i mieć no mieć jakąś tam granicę błędu, mieć, e, nie, nie mieć takiej stuprocentowej pewności, że tak powinno być, tylko zawsze dawać te takie dziewięćdziesiąt dziewięć chociażby, żeby ten jeden procent zostawał w tej takiej niepewności, tym suspensie trochę. No i żeby, no żeby nie być zaskoczonym w jakiś dziwaczny sposób. Księżyc jest też, też energią e, ryb, więc możecie mieć do czynienia właśnie z kimś spod znaku e, ryb. No ale tak jak mówiłam, ta czwórka mieczy na sam koniec e, jest bardzo, bardzo popularną u Was energią. No i myślę, że to jest do, dążenie właśnie do tego odpoczynku. I mam wrażenie, że Wy właśnie chcecie zrobić to wszystko, ogarnąć cały ten bajzel, ogarnąć... Mm, do rzeczy, które możliwe, że nie wiem, przekładaliście też, albo właśnie którymi zostaliście obarczeni, no bo tak jak mówiłam na, przy, podczas rozkładu ogólnego, wydaje mi się, że ta odpowiedzialność na, na, na Was spadła po prostu, że ktoś gdzieś po drodze, mm, nie wiem, właśnie zrezygnował z pracy, albo odszedł, albo, e, albo nie wiem, była redukcja, nie wiadomo, nie wiem, nie wiem, nie wiem, to w zależności od tego, co, co u Was w firmie się dzieje, no i to nagle na Was po prostu spadło, no i musicie to wszystko ogarniać. No ale czwórka mieczy mówi nam o tym, żeby właśnie znaleźć chociaż tą chwilę też na, na, na odpoczynek, żeby się zrelaksować, żeby no, gdzieś te siły odzyskać, żeby wróciła nam ta energia, bo jeżeli się wystukamy z całości, to, to mniej zrobimy. I znajdujcie po prostu ten czas, znajdujcie czas na niemyślenie o pracy, niemyślenie o no, sytuacjach związanych z jakimiś tam stresującymi, mm, stresującymi wydarzeniami, tylko zróbcie sobie chociaż, nie wiem, godzinę przerwy właśnie na takie oczyszczenie, dajmy na to, w ciągu dnia. No i mam nadzieję, że też będziecie w miarę, w miarę dobrze spali. No i ten sen też, żeby był no, w miarę dobry właśnie jakościowo, długi, wystarczająco długi, tak, żeby faktycznie mm, każdego następnego dnia wstawać wypoczętym, a nie zmęczonym. Także no, też zwróćcie na to uwagę, żeby po pracy faktycznie znaleźć odpowiednio dużo mm, odpoczynku, żeby, żeby później po prostu przejść dalej i, i się dalej rozwijać, żeby to, żeby to ogarnąć po prostu w miarę, we, we w miarę dobrym tempie. E, tak to widzę, jeżeli chodzi o pracę, finanse i, e, i karierę. A teraz przejdziemy sobie już do ostatniej części czytania, mianowicie do czytania na ducha i emocje. No dobrze, strzelce, zobaczmy, jakie mam dla Was karty, jeżeli chodzi właśnie o ducha, emocje, o to, jak będziecie się czuli w kwietniu dwa tysiące dwudziestego drugiego. I pierwsza karta, która nam się pojawia, jest to siódemka mieczy. Następnie mamy piątkę pentakli, a na samym końcu sąd ostateczny. I wiecie co, mam wrażenie, że tutaj No to się bardzo, bardzo sprawdza. To, co mówiłam Wam wcześniej, że czujecie się faktycznie przytłoczeni, czujecie się troszkę zostawieni na pastwę losu. Możliwe, że nie wiem, jesteście nowi w jakiejś firmie mm, i nagle zostaliście obarczeni ogromem obowiązków, co powoduje w Was po prostu taki ogromny stres. Czujecie, że ktoś Wam patrzy na ręce też, więc to też jest, e, jakby jeszcze bardziej potęguje to uczucie. No ale przede wszystkim ja czuję tą piątkę pentakli, właśnie takie zostawienie na mrozie, zostawienie samopas i, e, i potem oczekiwanie też e, bardzo, bardzo wiele od Was, więc Wy tutaj naprawdę czujecie się, jakbyście nie mieli wsparcia. Jakbyście właśnie zostawili, zostali, zostali zostawieni samopas, rób, rób sobie jak chcesz, jak uważasz, ale masz zrobić to dobrze. No to nie jest najlepsze podejście, szczególnie jeżeli chodzi, nie wiem, o jakieś rzeczy związane z pracą. No bo jednak jak przykładowo jesteście nowi albo robicie coś, czego nigdy w życiu nie robiliście, no to wypadałoby ze strony właśnie, nie wiem, osób na wyższych stanowiskach albo z osób, które się gdzieś tym zajmowały, no wytłumaczyć po prostu Wam, mm, o co w tym wszystkim chodzi. A mam wrażenie, że Wy tutaj naprawdę czujecie się tacy, tacy pozostawieni sami sobie i, i, i to potęguje po prostu, potęguje uczucie zdenerwowania, potęguje uczucie stresu. Ale zobaczcie, że mamy sąd ostateczny i ten sąd ostateczny jest na tyle fantastyczny, że on ma te takie rozwinięte skrzydła i to naprawdę y, poczujecie ten rozwój. Poczujecie to, że dacie radę zrobić to sami. To nie jest tak, że będziecie musieli się z tym jakoś wybitnie, znaczy będziecie musieli się z tym wybitnie męczyć, ale później będzie Wam coraz łatwiej i łatwiej i, i to będzie przychodziło, przychodziło powoli, sukcesywnie, ale w końcu taka łatwość i no i właśnie rozwój, tak, rozwinięcie skrzydeł tutaj się pojawi. Ja o tym wspomniałam na samym początku, że to chyba, tak, to, to tak, to yy, mówiłam o tym na początku, jestem przekonana, albo myślałam chociażby, że to Wam pozwoli mm, właśnie zostać dostrzeżonymi, że naprawdę zostaniecie dostrzeżeni za to, że sobie poradziliście w sytuacji dość ciężkiej, krytycznej, że się nie poddaliście, że zacisnęliście zęby i że jesteście w stanie to ogarnąć, bo naprawdę rzadko kto by dał radę i rzadko kto no, mógłby właśnie coś takiego zrobić, jak nie wy, nie wiem, ktokolwiek na, na tym stanowisku albo ktokolwiek z, nie wiem, z małym doświadczeniem. Myślę, że sobie, no, wszyscy by sobie nie poradzili, ale wy jesteście właśnie taką osobą, która zaciśnie zęby i choćby skały srały, wy sobie poradzicie i pójdziecie do przodu. Obojętne, czy to jest sytuacja zawodowa, czy niezawodowa. Ja w Was mocno, mocno wierzę, moje strzelce, i, i wiem, że sobie naprawdę jesteście, jesteście w stanie poradzić. Obojętne w jakiej sytuacji. I tego Wam życzę właśnie, takiej twardości i tego, żebyście, żebyście sobie po prostu dawali radę. Bo zasługujecie też na, na bycie docenionym i myślę, że tutaj naprawdę możecie bardzo, bardzo wiele udowodnić i sobie, i, i wszystkim wokoło. Także tak to widzę. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejsze czytanie. Było mi niezmiernie miło i widzimy się oczywiście w kolejnych. Do zobaczenia!